Spróbujmy zadanie trzecie. Dane są wielomiany U i V i U, U i W. No, no tak się można pomylić tylko w tych zadaniach. U i, i W oraz f od x równe U od x dodać dwa W od x i g od x równe dwa U od x minus trzy W od x. I teraz no, weźmy przykład A. Oblicz f od pięć, g od pięć, gdy u od pięć równa się siedem i w od pięciu równa się minus dwa. No moi drodzy, no zadanie jest dosyć chyba proste, tak? Piszemy f od pięciu, bo to trzeba obliczyć, równa się u od pięciu, tak? Plus dwa w od pięciu. No podano nam przecież, że u od pięciu jest równe siedem plus dwa razy w od pięciu minus dwa, tak? No takie zadania bez historii to są. To, to, to są zadania tylko i wyłącznie po to, żeby pomanewrować trochę tymi symbol, symbolami wielomianowymi. No to jest w minus cztery równe trzy, tak? Teraz, moi drodzy, g od pięciu równa się dwa razy u od pięciu minus trzy razy w od pięciu i wstawiamy u od pięciu to jest siedem. Odjąć trzy razy w od pięciu minus dwa, co daje czternaście plus sześć, dwadzieścia, tak? No to może przy tej okazji, no nie, no to są wszystkie A B C takie same zadania. Dobrze, dziękuję.